Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, jak to zresztą woli, i zapraszam zodiakalne raki na wróżbę na maj 2020 rok. I przygotowałam dla Was rozkład ogólny oraz rozkład kart 1, 2, 3, przy czym na końcu poproszę Was, abyście intuicyjnie wybrali sobie jedynkę, dwójkę bądź trójkę. I już czytam rozkład ogólny. Kochani, bo tutaj energie mogą być odwracalne i albo Was ktoś będzie atakował energetycznie, albo Wy kogoś. Czasami będziecie mieli poczucie wygranej, a czasami nie. Tutaj w maju widzę konflikty, przy czym widzę te konflikty tak mniej więcej do połowy miesiąca, później może się uspokoić. Niektórzy z Was zaczną się rozwijać, zaczną poszukiwać, skąd te konflikty się na przykład wzięły. Zaczniecie gdzieś tam bardziej uczyć się psychologii, rozwoju, wszystkiego, co związane z psychologią, podejściem również człowieka. Niektórzy z Was mogą też odejść. To może być zarówno dom, jak rodzinny, jak i niektórzy mogą odejść z pracy. Oczywiście to jest ogólne czytanie, a wiemy też, jaka jest sytuacja teraz na rynku pracy. Kurczę, bo nie jest takie ciekawe, ale dobrze, zacznijmy 1, 2, 3, zobaczymy, co sobie wybierzecie. No, któraś grupa musi być dobra, a jeżeli któraś grupa ma dobrą, to znaczy, że wy też macie potencjał na to, żeby było dobrze w życiu. I czasami dzieje się źle w życiu, bo po prostu nie pracujemy nad sobą. No. I jedyneczka.
Jezus Maria. Zamartwianie. O zamartwianiu już nieraz mówiłam. Zamartwianie się to widzenie sposób rzeczy martwych. Czyli jeżeli martwicie się o pieniądze, to tak naprawdę nie widzicie tych pieniędzy i nie przyciągniecie pieniędzy do swojego życia. I to się tyczy wszystkiego, pracy, miłości, wszystkiego, rodziny. Niektórzy z Was mogą się zamartwiać, niektórzy... Kurczę, bo tutaj widzę magię, ale niektórzy dobrą, niektórzy niekoniecznie dobrą. Jakieś klątwy, nie róbcie tego. Ale niektórzy mogą wysyłać dobrą magię, więc no. Dwójeczka. Ojej. Dwójeczka. Możecie spotkać miłość swojego życia. Tutaj rada też taka, żeby nie być zazdrosnym. Że nawet jak, bo to też może być tak, że pojawi się konkurencja, natomiast ta osoba będzie bardziej wpatrzona w Was. Więc tutaj może być miłość. I trójeczka. Tutaj mi się chciała taka ilość kart wyciągnąć, że trójeczka, przebaczenie. Zwracanie uwagi na to, co Wam się też śni. Przebaczenie, nie zamartwianie się, przerobienie pewnych rzeczy z dzieciństwa i wtedy będzie wszystko dobrze. Tutaj, jeśli chodzi o trójeczkę, to tutaj dużo, dużo gdzieś tam pracy, żeby było dobrze, to tutaj troszkę pracy musicie włożyć w Was, bo tutaj dużo właśnie takich jest rzeczy spowodowanych waszymi gdzieś tam kodami, przekonaniami w podświadomości. Tutaj jest dużo zmartwień, dużo braku gdzieś tam przebaczenia, a potencjał widzę, że macie na lepsze po prostu jutro, lepsze bycie tu i teraz. No i co? I dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam Was na następne filmiki. I dziękuję.